I jedziemy ze szczupakami. Jest szczupak. Gdzie szukać szczupaka? Siedzi. Ale jest bardzo jeden duży plus, że jak zwijam, to praktycznie nie ma tego szelestu. On robi co chce na razie. Jest. Tak to wygląda tutaj mniej więcej. O, takie mokradełka na ryki roacha. No i nie mały. Fajny szczupal i ekstaza. <laughs> Cześć, siemanko, 8 października, a ja się wybrałem na moją drugą wyprawę szczupakową tej jesieni. Ze sobą mam spinning do 35 gram i cast do 100 gram. I dzisiaj jestem nad takim stawkiem leśnym i tutaj mam nadzieję, że uda mi się przechytrzyć jakiegoś drapieżnika. No ale jakby to się nie udało, jakby w ogóle nie chciały współpracować, oczywiście mam okoniówkę w aucie, taką trochę mocniejszą i poszukam trochę okoni. Jakby nie chciały oczywiście szczupaki brać, ale miejmy nadzieję, że nie będzie tak. Więc co, ja nie będę przedłużał, tylko biorę spinning i zarzucam i szukam szczupaków. To ja zaczynam od takiego enema 13 cm, na razie na spokojnie, delikatnie i co, rzucamy tutaj kotrzcinek i zobaczymy, czy uda się przechytrzyć. Już słoneczko widzę, że ładnie wychodzi za chmur, a ja oddaję swój pierwszy rzut. No i dobra, działamy. Pierwszy rzut i jedziemy ze szczupakami. Na spokojnie pierw. Przynęty trochę mniejsze, potem założę większe i zobaczymy, czy uda się złowić. Ach, myślałem, że to szczupak, ale to niestety nie szczupak, tylko pierwszy zaczep w pierwszym rzucie i mam nadzieję, że nie zerwana przynęta, bo to nie byłby dobry znak. No to udało mi się uratować tą przynętę. Już myślałem, że będzie zerwana, ale taki zaczep, jak myślałem, że pierwsze branie. Takie walnięcie. O, oby tak było dzisiaj. Dobra, jeszcze spróbuję na tej miejscówce połowić kanibalkiem troszeczkę większym, takim średniaczkiem 15 cm. I jeszcze troszeczkę tu obrzucam tą miejscóweczkę tym kanibalkiem i idę dalej. Będę próbował na razie tymi takimi przynętami do 15 cm, a później wiadomo, nie wytrzymam i zacznę łowić tymi dużymi, ale jeszcze popróbuję tymi małymi, bo chcę chociaż tego szczupaczka jednego wydłubać, a potem to już jak już jednego wydłubię, to już można rzucać dużymi. Na razie pogoda bezwietrzna.
W sumie noc była ciepła, bo 12 stopni. Po ostatnich kilku dniach dosyć chłodnych w dzień to było po 12-13 stopni, a w nocy po 5. To dzisiejsza noc była bardzo ciepła. <clears throat> No i dzisiejszy dzień tak samo ma być bardzo słoneczny. 23-4 kreski, słoneczko. Dlatego z samego rana przyjechałem spróbować szczęścia, ale na razie cisza. Godzina łowienia małymi przynętami do 15 cm za mną, niestety bez brania, więc teraz zakładam takiego 20 cm kanibala na dzień dobry i mam nadzieję, że jakiś duży pajk zobaczy to z daleka i skusi się, żeby uderzyć w niego. Bardzo fajnie malowany, kolor perch, czyli taki okoniasty, a potem będę próbował szatiskiem, też fajny kolor szczupaka, no i tak dalej, i tak dalej. Będziemy szukać tych szczupaków na tym właśnie zbiorniku. Bardzo fajny stawek. Cichutko, nikogo nie ma. I mam nadzieję, że zaraz szczupaki się odezwą. No to pierwszy rzut castingiem i lecimy na kasta. Może to dzisiaj ta wędeczka przyniesie mi szczęście jakiegoś szczupaczka. A przynęty są niemałe na tym kaście, więc może to być szczupak duży. Ale prawdopodobieństwo brania mam dużo mniejsze teraz. <laughs> Ale jeszcze spinningiem będę, wiadomo, próbował dzisiaj. Teraz zaczynam castingiem. Z pół godzinki porzucam castingiem. Potem znowu przeskoczę na spinning i zobaczymy, czy jakiś szczupak będzie dzisiaj chętny. No ale woda niekoniecznie, nie za bardzo żyje. Gdzieś tam widziałem parę tylko spławów w drobnicy. Dotarłem na taką fajną zatoczkę na tym stawie i popróbujemy tutaj szczupaka znaleźć. Tak mi się wydaje, że jakiś tu na pewno gdzieś grasuje, tylko żeby go skusić. Jest! Na Ricky Derołcza. No i nie mały. Fajny szczupal. Pierwszy dzisiaj. Ale ładnie chodzi. No, taki 70. Ajajaj, jeszcze zamieszałem podbierakiem go.
<laughs> Kurczę, jest. Udało się. Jest pierwszy szczupalo. 80 cm. A więc mamy pierwszego szczupaka dzisiejszego dnia. Jest to taki piękny szczupal. 80 cm. Zobaczcie. Piękna, piękna sztuka. Fajnie wziął po dłuższym czasie. Jest super. Zaraz go wypuszczamy. I co? Łowimy dalej. Jest szczupal. Wpadł. Nie udało mi się nawet nagrać z wypuszczania jego, bo dosłownie wyskoczył z ręki. No i nie udało się. Ale jest, bardzo się cieszę. Zatoczka bardzo fajna. Mega ona wygląda. Jak się tu przychodzi, to aż śmierdzi rybą. Czuć. Czuć rybki tutaj. Coś czuję, że jeszcze coś wpadnie z tej zatoki. A to ryba? Nie. To jakiś zaczep. Myślałem, że ryba. Czy ryba? Nie wiem, co to jest. A, jakaś gałąź. Ale tak topornie szła. No to chwilę sobie przerwy zrobiłem na jakąś bułkę. 2,5 godziny sobie tam rzucam. Jeden szczupak wpadł i to było jedyne branie. A jak tam u was wyniki? Coś tam chodzicie? Jakieś szczupaki ganiacie? Bo teraz wiadomo, jesień się zaczęła, więc szczupaki na tapecie. Więc trzeba je troszeczkę pomęczyć, połowić. Dobra, idziemy na następną miejscóweczkę. Tutaj wędkarze trochę wydeptali. O, zobaczcie, jakie tam mokradła. Nie wiem, czy będzie widać. Chyba nie. Podejdę bliżej. Ale tak to wygląda tutaj mniej więcej. O, takie mokradełka. Zobaczcie. Tutaj mokradła takie. A tu mam ten stawek. Było uderzenie. Szczupaka jakiegoś chyba. Jakiś musiał być chyba mały, bo mam tutaj dużą przynętę. Kanibal 17,5. Spróbujemy jeszcze, rzucimy, może powtórzy. Stawek jest naprawdę fajny, urokliwy. W takim lasku. I rybki są tutaj też. Aż przyjemnie się tu łowi. Cisza, spokój. I tylko dźwięk hamulca, aby zagrał, i ekstaza. <laughs> I jedziemy kanibalem 17,5 cm na spinning. Jak Wam ostatnio mówiłem, ważyłem go i on waży 63 gramy, a drugi 17,5, który mam, waży 65 gramów, bo go bardziej zbroiłem, więc tym spinningiem 65 gram obsługuję bez problemu. No ale już raczej więcej nie będę przeciążał, bo w końcu mi pęknie. Ale bez problemu obsługuję te przynęty od 2 lat. Łowię tym spinningiem i nic mu się nie dzieje, więc bez problemu taką przynętą można rzucać. A teraz właśnie na końcowym zestawie mam 63 gramy, a spinning jest do 35, więc prawie podwójnie przeciążony. Ale jak widzicie, bez problemu rzuty, nic się nie dzieje, nic nie czeszy, nic nie strzela. Można łowić. Jest szczupak. Ha. I jest szczupolo. Ha. Tego się nie spodziewałem przy samym brzegu. O, jeszcze mi tu skacze. Chodź do podbieraka. O tak. O, jeszcze mi wyskakuje. Niezła akcja. Ha. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Sprawdzałem, jak chodzi przynęta i szczupak przywalił. 67 centów. Padł. <laughs> Niespodziewanie. I następny szczupak. 67 cm. Tak to wygląda. Taki buziaczek do kamerki. Mua. Buziaczka dał. Więc teraz go wypuszczamy. Super, super. Drugi dzisiaj. No to wypuszczamy szczupala. Wracaj, kolego. Powiększę. O, stanął. Płyń, bye. No to szczupak drugi wpadł. No ale <laughs> nie spodziewałem się w ogóle, bo chciałem wam nagrać, jak ten kanibal 17,5 cm przy brzegu pracuje. I tak po prostu kamerą chciałem złapać i ono akurat w tym momencie uderzył. Normalnie <laughs> akcja, bardzo fajna akcja. Już bardzo udany wypad. Dwa szczupaki. Myślałem, że już drugie branie ciężko będzie wypracować, ale udało się. I leci Shadtis 19 cm do wody. Poczekamy, aż opadnie trochę sobie i powolutku zwijamy. Co jakiś czas podbicie. Powolutku. Pauza. Zwijamy. Podbicie. I tak próbujemy, kombinujemy, jak nie bierze. Trzeba znaleźć sposób, aby skusić te nieaktywne szczupaki.
Do chęci, żeby uderzyły w tą przynętę. To z opadu. Można agresywnie też pociągnąć przez jakiś tam kawałek mocno, aby te szczupaki gdzieś tam pobudzić. I trochę szybciej. Pauza. Powolutku. Podbicie. No to w sumie prowadzenie najczęściej mi się sprawdza. Powolutku bardzo i podbicie co jakiś czas. I to właśnie prowadzenie najczęściej mi się sprawdza. Najwięcej mam uderzeń szczupaków właśnie w okresie jesiennym. No nie tylko jesiennym. Na takie prowadzenie. Chodzi o gumy. Na takich stawach niewielkich, gdzie szukać szczupaka? No pierwsze miejsce, które trzeba na pewno obrzucać, to linię brzegową. Tam często lubią szczupaki się czaić. Właśnie teraz sobie zwijam, a potem wachlarzykiem coraz głębiej rzucać i tam już trzeba kombinować, bo nie wiadomo jaka głębokość, czy jakiś tam dołek, czy nie dołek. Powoli ściągać, podbijać. Z opadu też dobrze. Przy trzcinach często też szczupaki gdzieś tutaj na tych stawach, kapalonach. No tu akurat na tym stawiku nie ma kapalonów, ale w kapalonach to najczęściej się te szczupaki złowi. Co prawda niekiedy nie są zbytnio duże, ale niekiedy też się trafi większy. No to próbujemy na spinnerbaita. Takie jesienne kolory. W tym roku dał mi kilka szczupaków, więc przynęta warta uwagi. Warto nią rzucić do wody. Świetne wibracje robi. A i było uderzenie. Było walnięcie na spinnerbaita. Ładnie walnęło, to się nie wcięło, szkoda. Ale było walnięcie. Siedzi. Nie mały. Nie mały szczupal, ale bije. Na kanibala 17,5, ale chodzi. Nie wiem, czy to nie sum. To może być sum. Nie wierzę w cuda, że tak <laughs> szczupak mi chodzi. Ale bije. Albo podczepiony. Może być podczepiony. Praktycznie kołowrotek na beton mam. Niemożliwe. Chyba podczepiłem.
To może być albo sum, albo podczepiony, bo nie wierzę w cuda. On robi co chce na razie. Na razie muszę mu dać, bo trochę się wyszaleć. Ale chodzi jak kurczę armata. Coco Jumbo. Ale bije. Może być sumek. Pięknie. Pięknie. Na razie nie daję za wygraną. Ale to nie mała ryba jest. Na razie sobie robi co zapragnie ze mną. Ale chodzi wenda. Zobaczcie jak bije. Masakra. O ale teraz jedzie. Masakra. To sum jest na bank. Albo coś dużego, podczepionego. Zobaczcie jak to chodzi. Sum chyba. Albo podczepiony. Nie wiem. Coś naprawdę <laughs> zajebistego. Dawno już takiego holu nie miałem. No na spinning dawno. Ale ciekawe co to jest. Czy to sum, czy to podczepione. Już jest blisko brzegu. Jeszcze nie widziałem co to. Ale chodzi. Chyba podczepione to jest coś. Chyba podczepione niestety. Ale to zajebisty karp jest chyba. Jaki to jest karp? Masakra. Tego to ja się nie spodziewałem. Dobrze, że mam dzisiaj podbierak karpiowy, bo zapomniałem spinningowego. Chodź, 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 chodź. Już mnie ręka boli. O kurczę, no podbieraka nie chce mi wejść. Masakra. Myślałem, że to sum, ale to jest ogromny karp. Nawet do podbieraka. Jest. Jest krowa. Uff.
Zobaczcie, co ja wyciągłem. Masakra, kur. Przecież to jest kloc. Nie wiem, ile to waży. Nie wiem, ile to waży, ale powyżej dychy na pewno. No ogromny. Ogromny karp. <laughs> Masakra. Piękna bestia. Karpiszon 10 plus. Co najmniej ponad 10 kilo to spokojnie ma. Karp 10 ponad kilo. Odpływaj. Popłynął. Nawet nie myślałem, że to takie karpie są w ogóle. Że to jest gigant był. Jak na taki stawek, no to zdziwko. No i szczupaki też tu są fajne. Ostatnio widziałem zdjęcie kolegi. 90 coś. Szczupak. Więc też to nie mały. A jak takie 90 są, no to podejrzewam, że jakaś metrówka też tutaj pewnie gdzieś się czai. Teraz taka ciekawostka, bo sprawdzam od jakiegoś czasu plecionkę z teflonem. Co mogę powiedzieć o tej plecionce? Na pewno mi się wydaje, że są trochę krótsze rzuty jak zwykłą plecionką o tym samym rozmiarze, ale jest bardzo jeden duży plus, że jak zwijam, to praktycznie nie ma tego szelestu takiego typowego dla plecionki. Fajnie, cichutko to pracuje. W sumie kołowrotek głośniej mi chodzi jak ta plecionka, więc duży, duży plus dla tej plecioneczki, bo rzeczywiście lepiej się mi łowi, jak nie słyszę tego szelestu zwijanej pleciony, tylko ciszę i spokój w koło. <laughs> No i zaraz mam nadzieję, że będzie uderzenie jakiegoś zębatego kolegi. Było uderzenie, ale trochę <laughs> przysnęło mi się. <laughs> I castingowo. Próbujemy też. Ale na casting miałem jakieś tam chyba dwa dziubnięcia niewcięte. Więc dzisiaj na casting nie udało mi się nic przyciąć. No ale fakt jest taki, że na casting lecą przynęty powyżej 18 cm, 20 i tak dalej. Więc nie są to małe przynęty, żeby szczupak chapnął.
No to kończymy na dzisiaj łowienie. Słoneczko wysoko wyszło, już pali, praktycznie w koszulce biegam, a od dłuższego czasu nie było brań, więc nie ma co się tam męczyć. Ogólnie dzisiaj fajnie, szczupaki wpadły, przyłów, którego się nie spodziewałem. No i co mogę powiedzieć? Fajnie, że dzisiaj się wybrałem, jutro nabrałem chęci, żeby na jutro <laughs> także iść, więc niech będzie moc z nami, z rybami. Cześć, hej, do następnego!